Kiedy będzie TF2? Aj, kiedy TF? Smutna minka. Kiedy TF2? Znak zapytania. A, filmik fajny. Kiedy TF2? Znak zapytania. A czemu w ogóle nie ma TF2? RIP TF2, smutna minka. No, walczymy o TF-a. Dawaj TF, spacja A. Siema! Witam was ponownie po nieco dłuższej przerwie. Klasycznie w Team Fortress 2. Dzisiaj sobie zagramy trybik, który sobie już przygotowałem tutaj na liście, a mianowicie Medieval. Bardzo dawno nie grałem w ten tryb i nie jestem pewny, czy przedstawiałem go na tym kanale, więc czemu nie, czemu nie? Jak najbardziej chętnie sobie pyknę. Tutaj są jakieś dodatki, to nie. To może drugi serwer, ok. O trybie wam zaraz opowiem, a na razie może tak wtrącę do tego kiedy TF2, jako że dałem to nawet w tytule filmiku. Powiem wam tak, żebyście potem nie myśleli, nie nagrałem tego odcinka dlatego, że pisaliście w komentarzach kiedy TF2. Widziałem, że jest od groma takich komentarzy, ale wierzcie mi, że pisanie ich nie da wam nic, bo ja nie zamierzam nagrywać gry, podczas kiedy nie będzie mi ona sprawiała przyjemności, bo nie zamierzam wrzucać na YouTube'a kontentu, który jest gówniany. Ale nieistotne. W każdym razie ja będę nagrywał TF-a tylko wtedy, kiedy on mi będzie sprawiał przyjemność. Ale jako że minęło chyba ponad 3 tygodnie albo więcej, kiedy ja ostatnio grałem w TF-a, to postanowiłem, że dzisiaj wejdę i w sumie powiem wam, że pykało mi się całkiem, całkiem przyjemnie, więc postanowiłem, że czemu by nie włączyć tego nagrywania. Jak w ogóle mogliście zauważyć, za mną jest inny kolor ściany. W sumie w ogóle jest jakakolwiek ściana, bo przez ostatnie odcinki był green screen, a to dlatego, że przeniosłem się właśnie do innego studia, o czym już informowałem w sumie jakiś czas temu, z tydzień temu na Facebooku, na którego was gorąco zapraszam. Naprawdę nie ma tam dużo osób, więc jest, mam nadzieję, że będzie jeszcze dość długo, w sensie nie, że będzie mało osób, ale że będzie ze mną jeszcze dość długo dobry kontakt. Więc zapraszam was na Facebooka, bo możecie tam do mnie wysłać wiadomość właśnie prywatną, na którą naprawdę bardzo często odpowiadam. Mam chyba ponad 90% na odpowiedzeń na wiadomości, więc możecie tam sobie również zerknąć. A warto, bo nie spamuję często wiadomościami, więc nie będę wam tam zaśmiecał tablicy. Chodź tu medyku jeszcze ty i mamy czysty punkt. O, no niestety. Tak więc zmieniłem studio, więc jeśli będzie jeszcze jakieś echo, to was muszę przeprosić, ale trochę czasu jeszcze zajmie mi, znaczy chwilkę czasu zajmie mi jeszcze zapełnienie, żeby nie było po prostu takiego echa podczas dźwięku. Ale dobra, może bez gadania przejdźmy w końcu do tego trybu i opowiem wam z grubsza, o co w nim chodzi. Chociaż raczej jest to typowa formalność. No come on, o co no chodzi, no. Znaczy ja wam właśnie zaraz powiem, o co chodzi. Otóż, jest to tryb medieval, czyli średniowiecze i możemy posługiwać się tylko bronią wręcz, jak i wyjątkiem są... O kurde, trzeba uważać na tego grubasa. Wyjątkiem są snajper i medyk, którzy mogą... O nie, co się stało?
Nie mam pojęcia, co się stało. W każdym razie nie pamiętam, na czym skończyłem, aczkolwiek chyba na opowiadaniu, o co chodzi w tym trybie. W każdym razie, możemy używać tylko broni do walki wręcz. Dodatkowo nie szpieg, tylko medyk i snajper mogą używać łuku oraz kuszy krzyżowca w odwrotnej kolejności. Czyli generalnie typowy medieval, typowy średniowiecze. Szczerze nie pamiętam, czy robiłem już kiedyś o tym medievalu filmik na mój kanał. Całkiem możliwe, ale w sumie bardzo mi się przyjemnie gra w ten tryb. Jest to jeden z moich ulubionych trybów obok Saxton Hale'a, więc czemu by go nie pokazać jeszcze raz, jeśli go nie pokazywałem. I generalnie naszym celem jest przejęcie właśnie tego zamku pięknego, który tam jest. Natomiast żeby się do niego dostać, żeby otworzyły się te piękne wrota, musimy najpierw przejąć te dwa punkty, które są po boku. Może przejmuj punkt, kolego, a nie kurde, piątki chcesz przybijać. A my czekamy, aż przejmiemy punkt. Widzę, że moja drużyna coś tutaj gra bardzo pasywnie. Strasznie dużo graczy. Nie wiem, czy w ogóle będziemy w stanie przejąć punkt ten środkowy, bo jak jest tylu graczy, to ciężko będzie nam coś zrobić, cokolwiek. Okej. A, widzę, że jeszcze jak się zabije kogoś tutaj, to apteczki wypadają, więc całkiem spoko. Random crits, ktoś tutaj narzeka. Okej, albo nie narzeka, albo właśnie, albo się cieszy, bo może jemu akurat padły. W ogóle czekajcie, to jest chyba RTD na tym. Aha, teraz nie mogę, bo ktoś używa. Ale RTD to też jest taka ciekawa rzecz, ale to akurat nie jest przypisane do Medievala, tylko na różnych takich serwerach, czyli różne takie bonusy, które można wylosować, jakieś większe obrażenia, czy jakieś inne duperele. Jak widzicie, walka o ten ostatni punkt jest naprawdę zacięta. Ciężko to przejąć przede wszystkim dlatego, że przeciwnicy mają bardzo blisko respawn. No i kurde, weźcie teraz, przejmijcie punkt, gdzie przeciwnicy się respią praktycznie cały czas. A my nie, kurde. No i szkoda, że zginąłem, bo na tym wystrzelcu już miałem trochę killi. A może sobie zmienimy jakąś naszą sytuację. Może zagramy sobie tym prawie Zatoichi. W ogóle zobaczcie, mam nawet chyba taki secik mniej więcej rycerski. Tutaj to, tutaj to. Przydałoby się jeszcze coś. Może jakiś... O, to będzie pasowało idealnie. Spiralna salada. To chyba było z jakiejś gierki bezpłatnej, czy coś takiego. Nie pamiętam. Kurde, szpiegiem tutaj ktoś widzę. Próbuje grać, ale zdecydowanie najczęstszy wybór na tym trybie to jest właśnie Demoman, Sniper i Medyk chyba, tak mi się wydaje przynajmniej. O, ale proszę, ktoś tutaj szpiegiem nawet, znaczy nie szpiegiem, tylko pyrką usiłował grać. Dobra, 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 przejmujemy szybko. Patrzcie, może się udać, tak jest! I teraz szybko kosimy ich wszystkich. Kurde, nie mogę go dogonić, gdzieś tu ktoś się ukrywa chyba. O, dobra, już go zabili. Dobra, ładnie, tak więc poszło nam całkiem spoko.
Aha, jeszcze coś. Jako że zauważyliście, że jestem już w nowym pokoju, ale jeszcze nie mam tak wszystkiego tutaj przygotowanego, ale planuję też w niedalekiej przyszłości zrobić live streamy, powrócić po prostu do live streamów, znaczy powrócić to za dużo powiedziane, bo ich nie było wcale aż tak dużo, ale powiem wam, że live streamy w tym wykonaniu naszym, moich widzów, bardzo mi się podobają. Jest naprawdę fajna atmosfera, można pogadać z wami, podpowiadać na różne <laughs> pytania, mimo że większość z nich to kiedy TF2, <laughs> dobra, nieistotne. I najprawdopodobniej w niedalekiej przyszłości właśnie taki live stream lub seria jakichś live streamów się pojawi, bo czemu nie, to może być całkiem, całkiem przyjemna aktywność. O kurde, mamy problemy tutaj. Oblężyli nas wszyscy, a ja czekam, aż mi się naładuje szarża, bo... Dobra, wiecie co, najlepszą obroną jest atak. Ale nie w tym wykonaniu. Dobra, mamy z powrotem 100 HP. Właśnie to jest zaleta niewątpliwa tego miecza. Tylko że zanim dogonimy... O nie! <laughs> O, jak on miał ten sam miecz, to chyba na hita nas zabija. Znaczy ja też bym go zabił, ale niestety ja nie trafiłem. Dobra, zagramy sobie jeszcze jedno życie Demomanem i postaram wam się pokazać jakąś inną postać. Snajper jest bardzo ciekawy, powiem wam. Zobaczymy, jak na obronie się będzie spisywał, ale na ataku naprawdę daje radę, bo możemy sobie stanąć przed tą bramą i nawalać tam do środka i praktycznie zawsze kogoś trafimy. Wow, yeah, ale patrz, ty, co to były za duszki? Jeśli wiecie, to... Aha, może to był po prostu ten RTD jakiś dziwny. Dobra. Dobra, mamy go ładnie. O, najlepiej to zrobić coś takiego. O, patrzcie, Bacona wylosował, czyli że go widać. Chyba, albo czy to coś jeszcze daje? Raczej nie. No, come on. Ale mi głowę odciął. Dobra, to co, spróbujemy sobie zagrać kimś innym? Może jakimś snajperem? Zobaczymy, jak to nam pójdzie. No okej, już kogoś trafiliśmy, mówię wam tutaj. O, jednak musimy wbić. No nie, Frodo chciał poczyścić i nie wyszło. No właśnie, to jest ten snajper, nawala sobie po prostu z daleka i mu się udaje. A, no jest jeszcze coś ciekawego. Ej, chyba nagrywałem o tym odcinek, bo pamiętam to właśnie teraz tą sytuację. Tam na górze mam takie fajne pochodnie, od których możemy sobie podpalać strzały. I jak możecie się domyślać, gdy już w kogoś trafimy, o tak, to, o, jest, trafiliśmy go i on, widzicie, po prostu będzie się palił, przez co jest większa szansa, że zginie właśnie od tego podpalenia. Dobra, tutaj czysto. A, no i kiedyś był bug, ale już widzę, że go naprawili, że jak się odcelowywało tą strzałą, to... O kurde, mam 5 HP. Nie! No nie, chciałem skoczyć pod apteczkę, no. A kiedyś był taki bug, że jak się naciągnęło strzałę i odciągnęło, to ten ogień znikał. I to mnie strasznie denerwowało, ale już tego na szczęście nie ma. Okej, jeszcze 2 minutki musimy przetrwać i będzie spoko, będzie spoko. Tu jest punkt A czy punkt B? Punkt B, zawsze mi się to myli.
Dobra. Jeden nie żyje. O, teraz będą problemy z Demomanem może. A może nie! Frodo Carry. Kurde, przydałoby się trafić jeszcze tego. <laughs> Medyk! Coś nie poszło. Ej, pomóżcie mi tu koledzy. Sam zostałem. O, jak on nas walnął tak na hita. To są te random kryty właśnie. No i zaczynają się małe problemy. Ale nie z tym Demomanem. A z tym też, nie? Jednak widzę, że tutaj stara miłość nie rdzewieje. O nie, no. Kurde, to są właśnie te random strzały od nich. Nie wierzę, że to było celowane po prostu, no. O, o. Dobra, dobijcie go koledzy, ja sobie stanę tutaj dalej. Chyba mam małe problemy. O nie, to był przeciwnik, ja zapomniałem, że jestem już w tej drużynie. No i przegraliśmy, ale chociaż byliśmy pierwsi w naszej drużynie. Okej, moi drodzy, zatem dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że w niedługim czasie walnę jeszcze szybko jakiś odcinek z TF-a. Fajnie było nagrać jakieś tajemnice i ciekawostki, natomiast jest tak czasochłonne, ale w sumie jak patrzę na wasze zaangażowanie pod tamtymi odcinkami i łapki, to jak najbardziej się to opłaca. Zatem pokazałem wam snajpera i demomana. Jeśli sobie sami będziecie chcieli zagrać ten tryb, to ja wam polecam również przetestować grubego ze świątecznym wigorem oraz medyka z kuszą i amputatorem, bo możecie wtedy leczyć swoich sojuszników. Ale ja tymczasem będę spadał. Dziękuję wam za oglądanie, to był Frodo i widzimy się już niedługo. Na razie.